6 grudnia Wojewódzki Ośrodek Animacji Kultury wspólnie z Fundacją Pomóż im organizuje aukcję charytatywną, z której środki zostaną przeznaczone na Białostockie Hospicjum dla Dzieci. Jest to wyjątkowa okazja do tego, aby wspomóc podopiecznych oraz wylicytować wspaniałe dzieła, które znajdują się w katalogu Podlaskie Impresje. Mamy 20 obrazów przeznaczonych na tą aukcję oraz jedna wisienka na torcie w postaci zdjęcia pana Jerzego Fedorowicza. Serdecznie Państwa zapraszamy do udziału w tym wyjątkowym wydarzeniu. Wejściówki czy też zaproszenia dla Państwa znajdują się do odbioru w siedzibie Wojewódzkiego Ośrodka Animacji Kultury w Białymstoku przy ulicy Kilińskiego 8.
Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Krause-Romejko, jestem lekarzem i lubię malować. Jedną z moich prac przekazałam na aukcję dla Białostockiego Hospicjum dla Dzieci. Lubię pomagać, bo uważam, że dobro wraca. Zapraszam serdecznie na licytację.
Dzień dobry, jestem artystą plastykiem, nazywam się Ela Grzybek. W swojej twórczości zajmuję się malarstwem olejnym, pastelą i tak też innymi technikami, ale tę oto pracę chciałabym przekazać na szczytny cel. Przedstawia ona naszą Ziemię, a wkoło krążące fluidy, energię. Więc chciałabym tą swoją dobrą energię poprzez tę pracę przekazać tym wszystkim, którzy jej potrzebują. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Marek Czyżewski. Z zawodu jestem ratownikiem wodnym. Pracuję na pływalni MOS. Zajmuję się dodatkowo plastyką. Szereg różnych technik, między innymi malarstwo olejne. Ta praca jest bardzo zamglona. Jest to poranek mglisty nad Jeziorem Białym. Myślę, że z tej mgły wyjdzie pewna dobroć dla tych dzieci. Serdecznie zapraszam na aukcję.
Białostockie Hospicjum dla Dzieci opiekuje się 30 chorymi nieuleczalnie dziećmi oraz ich rodzinami. Jeżeli chcesz dołączyć do grona osób, które im pomaga, serdecznie zapraszam na charytatywną aukcję Wojewódzkiego Ośrodka Animacji i Kultury w Białymstoku oraz Fundacji Pomóż im.
Widzimy się zatem 6 grudnia o godzinie 18 w Spodkach. Zapraszam Państwa serdecznie.